Czy jestem maksymalnie zdechła? Tak. Jestem nadal burakiem. Jestem po treningu. Cały czas tętno mam wysokie, ale musiałam się wykąpać, bo nie mam składnika do naleśników. Nie mam nutelli i muszę lecieć 7 rano, a ja szybkie zakupy, żeby nie było ściemy. 7, no 7:10. Już zielony, zamknięty. Chyba całkiem dawno nie było ujęcia takiego. O! <laughs> Słuchajcie, jest pięknie. Trochę rzeźko, ale wiecie, ja pod spodem mam tylko bluzkę taką na krótkim... O Jezus, ptaszek tam był. Oj, nie był żywy. <laughs> Akurat odwróciłam wzrok. Masakra. W każdym razie jest rzeźko, jest cudownie, ale jest słoneczko. O matko, teraz jak macie taras albo ogród i sobie takie śniadanko na ogrodzie. O, ja co prawda nie mam, <laughs> ale no, jak macie, to zazdro, a jak macie i jeszcze macie możliwość sobie tak usiąść, to już w ogóle podwójne zazdro. Jestem. Cel mojej podróży został osiągnięty. Teraz, żebym wszystko tylko dostała. Kurczę, jak byliśmy w górach, to były takie, tylko nie z preclami, a z grillowanym burakiem, takim, wiecie, na chrupiąco. I tutaj nie ma. W tym momencie właśnie zaczęła się moja tragedia. Pusto. Nie ma nic. I teraz, czy gdzieś tam w tych paletach jest może? Nie wiem. Nawet nie wiecie, jakie to jest... To jest po prostu cudowny widok dla mych oczu. Nie muszę iść do kolejnego wielkiego sklepu. Oczywiście, że się nie opłaca tutaj kupować, bo 825... A nie, to jest ten największy? Jakiś taki mały mi się wydaje. 600 gram, oni kłamią. To jest zła cena. Zobaczcie, 825, a tu mamy 600 gram. Więc 800 nie ma, wiedziałam od razu. Chociaż czekajcie, tu jest... Czy to jest... <laughs> Moje oko. Cały czas burak w biegu. Miałam śmieszną sytuację w Biedronce, że taka pani cały czas na mnie patrzyła. A ja sobie myślę, o co jej może chodzić, nie? Czemu ona tak na mnie patrzy? No kolor twarzy od rana, nie? Dlatego ja się, słuchajcie, nie kąpię, jesteście krzywo. Kurde, dlaczego? Dobra, chyba teraz lepiej. Dlatego ja się nie kąpię po treningu z reguły od razu, tylko właśnie najpierw sprzątam mieszkanie, ogarniam wszystko, a na samym końcu idę się kąpać, bo ze mnie po prostu nadal leci i najgorsze jest to, że ja mogłabym z powrotem do wanny wejść, nie?
Dobra, szybkie zakupy z Biedry. Ostatni rzut na naszą mega brudną kanapę. Tutaj też jest brudna. Nie mówiąc już o tu poduchach. No niestety, jasna kanapa się brudzi, więc dzisiaj będzie prana. Zresztą mój fotel również, bo też ma plamy, też jest brudny i też mu się przyda. Udało mi się zmontować dla Was vloga, więc szczęśliwie będą filmy, być może nie będą, wiecie, przeglądami, nie będą chodzeniem po sklepach, chociaż chciałabym do tego wrócić, żeby mieć odrobinę oderwania z domu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dajcie znać, jeśli chcecie jakiś konkretny przegląd z czymś konkretnym, z jakiegoś konkretnego sklepu, to postaram się to ogarnąć. Mam na liście film, a właściwie... A dobra, nie będę mówić, ale chcę zrealizować coś, o co jestem męczona. <laughs> Więc to tak też zapowiem, że coś takiego będzie się działo. A słuchajcie, ja już czekam na pana od prania tych mebli. Idę jeszcze szybko do toalety się ogarnąć. Make-up, no make-up zrobiony. Muszę też spakować paczkę jedną, wysłać, lecieć po paczki, więc jeszcze mam co robić, a jeszcze też muszę przygotować miniaturę do tego filmu, więc mam co robić. Łóżeczko się pierze, będzie czysta kanapa, cudownie. Ja właśnie lecę z paką i po paczki. Jestem ciekawa, co tam przyszło. Też fajnie będzie się trochę przejść, świeżego powietrza. Co? Nawdychać. No, powiedzmy, że świeżego, <laughs> wiecie, o co chodzi. Wyszłam z domu, już wiem, czego zapomniałam. Zapomniałam okularów przeciwsłonecznych, ale to nic. Jadę właśnie do przychodni po dokumentację medyczną Kubusia. Zobaczymy, jak mi się uda przejechać przez Poznań. Lecę do piekarni i do Biedry. Plecaczek uwielbiam i tą torbę też uwielbiam. Już wielokrotnie ją prałam, ekstra się sprawdza. To jest ta z Temu, może pamiętacie. Ulubiona pogoda Kubusia. Przynajmniej tak uważa, że deszczowa pogoda to jest jego ulubiona pogoda. Jestem bardzo ciekawa, czy nadal będzie miał takie zdanie, jak się dowie, że dzisiaj... O nie, byliście brudni, wybaczcie. Że dzisiaj jedziemy komunikacją miejską do lekarza. Bo niestety, ale nasze autko trafiło do mechanika. I to już drugi raz na przestrzeni paru dni. Było w naprawie, niby naprawili, ale ja wsiadłam do auta i mówię, coś jest nie tak, halo, ono nie jedzie. <laughs> Paweł stwierdził, że wymyślam, ale bardzo szybko się zweryfikowało, że niestety miałam rację.
Więc dzisiaj znowu jest u mechanika, a przez to my mamy wycieczkę krajoznawczą po całym Poznaniu. A ta wizyta jest bardzo ważna. Wiele od niej zależy, więc trzymajcie mocno kciuki. Ja też trzymam kciuki za nas. Muszę okroić ilość kalorii. Zjadłam omleta z dosłownie jednym takim nożem, bo ja nożem rozsmarowuję. I drugi nóż, taki też mały, mały, to było tego, a na górę było tego. Zjadłam bez grymasu, bez marudzenia, ale trochę był suchy. Normalnie bym naładowała więcej tego wypełnienia, ale bądźcie ze mnie dumni, okrajam kalorie, zwiększam deficyt kaloryczny, żeby mieć lepsze efekty. Lecę szybko do Biedry, mam moją torbę idealną na zakupy i lecę, słuchajcie, sprawdziłam, pokazało 23 stopnie na termometrze, więc ciepło. Czy to jest ten czas, że ja już mogłabym wyjść w krótkim rękawku, tak ubrana, wiecie, tylko? Ale dziwnie się czuję, jestem w kurtce, w długich spodniach i jest mi ciepło. Czy w końcu przyszła ta wiosna, na którą tak bardzo czekam? Chyba tak. Panie tam są w krótkich rękawkach. A wiecie, jest 8 rano. Żeby nie było, 8:10. Słuchajcie, jestem w szoku. <laughs> Wróciłam. Kurczę, jak się ciepło zrobiło. Ojej. Słuchajcie, ogromne zakupy, że ciężko unieść, ale torba jest zarąbista i wszystko przyniosłam. Chcę Wam też pokazać przy okazji, ponieważ dostałam takiego pięknego kwiatka od Kubusia. Zerwał u moich dziadków. To jest ogródka, słuchajcie, przepiękne takie dzwoneczki w obłędnym kolorze, śliczne. Karta, dobra, karta to niech sobie tu leży, bo nie chcę jej, wiecie, połamać. Słuchajcie, kupiłam 20 jajek, wróciły te na wolnym wybiegu, więc kupiłam, bo są zawsze w lepszej cenie niż te zwykłe. Słucham? Przerwa. No dobrze, wracam do Was, więc słuchajcie. Kupiłam dwie rukole, bo były tańsze, a ja teraz w związku z tym, że biorę się oficjalnie za moją dietę i za odżywianie, więc stwierdziłam, że zjem te rukole bez problemu. Kupiłam też szpinak, ale szpinak, słuchajcie, kupiłam w zamyśle, żeby sobie zrobić na przykład z makaronem ryżowym, z odrobiną czosnku lub jogurtu naturalnego. Chyba powinna mieć śmietanę, nie? Jest ze mnie to taka kucharka, że nie pytajcie, więc muszę sobie poszukać różnych przepisów. Jeszcze chyba i tak będziemy musieli raz, czy tam Paweł sam pójdzie do Biedronki, więc najwyżej mi dokupi śmietankę.
Muszę to sprawdzić. Pewnie śmietanka jest potrzebna, no. Wy pewnie to wiecie. Dwa serki wiejskie wysokobiałkowe, one są przepyszne, więc wzięłam sobie. Wzięłam też makrelę wędzoną. Bardzo ładnie ta wyglądała i mam zamiar, wiecie, sobie tak po prostu nakładać na... Ja jem takie krakersy, o te. Takie jedno opakowanie i na przykład ta makrela, do tego ogóreczek i będzie pyszne. Kupiłam, to chyba jest dobre, nie? W sensie widziałam, że wiele osób polecało ten zapach. Słuchajcie, jakiego powąchałam. To jest dokładnie mój zapach. Uwielbiam coś takiego, więc zobaczymy, puszczę z tym pranie, w tym pranie i zobaczymy. Przepyszne mięso, słuchajcie, mięso z uda kurczaka Wam polecam serdecznie, Kuba uwielbia. Mój tata bardzo dobrze przyrządza zawsze takie mięsko i od tego momentu, jak zjedliśmy właśnie u mojego taty parę razy, to powiedział nam, co jest konkretnie, w sensie co jemy i jak to przygotowuje. I moim kuchmistrzem jest mój Pablito i on przygotowuje, słuchajcie, już się tak wyspecjalizował, że to mięsko jest palce lizać. A ta panierka nie jest jakaś, wiecie, kaloryczna i niezdrowa, więc no. Kupiłam też papier nawilżany, na szczęście był taki potrzypakowany, tańszy. On jest spłukiwalny w ogóle tak, nie? <laughs> Ja uwielbiam brzoskwiniowy kolor, chyba nikogo to nie dziwi. Kupiłam też mleczko, jak byłam, to oczywiste, że musiałam kupić mleko, ponieważ Nutella teraz chodzi na pniu, a ta, jak się okazało, jest w dość dobrej cenie, więc wzięłam jeszcze jedno opakowanie, jak byłam. Wzięłam też te chusteczki, które poleca Szusz. Zobaczymy, jak mi się sprawdzą. Ponoć wszystko wyczyszczą. One są dezynfekujące, ale ja nie mam takiej powierzchni, o którą bym się obawiała, że nie wiem, coś by zeszło, kolor czy coś. A zabija wirusy, bakterie i drożdżaki. Jak wiemy, mamy w domu alergików, więc to się bardzo nam przyda. Sprawdzimy, przetestuję i dam Wam znać. Kupiłam tuńczyka, taki w oliwie z oliwek, droższy był niż w oleju roślinnym. Wydaje mi się, że ten będzie lepszy niż tamten. Też mam plan, żeby sobie zrobić z jajkiem taką pastę na przykład. No chcę, tak jak słyszycie, chcę trochę wyjść z tej strefy komfortu jedzeniowej i chcę zmienić wiele. Worki na śmieci, bo się kończą. Słuchajcie, zapas masła, dlatego że piłam aż 6 kostek, więc zostanę chyba masłową królową, a po to poszłam, bo z Kubusiem dzisiaj robimy ciasteczka. Właśnie jedno masełko zostawię od razu na wierzchu, bo jest nam potrzebne do przepisu i będziemy dzisiaj przygotowywać, więc pokażemy Wam najwyżej efekty, chyba że Piekarz nie pozwoli. Co tutaj? Aha, jakieś powiadomienie. Stwierdziłam, że słuchajcie, muszę odsłuchać, bo zostałam przywołana do tablicy na Instagramie przez Edytkę. Muszę odsłuchać, co ona tam powiedziała. <laughs> Zaraz do was wrócę. Już wszystko wiem, już wszystko jasne, czyli tematyka strojów kąpielowych kobiet z biustem większym niż ten uznawany przez sieciówki. Muszę Wam coś pokazać. Naprawdę muszę. Słuchajcie, to są ciastka, które z Kubusiem zrobiliśmy. Tutaj są bez lentylek, bardziej dla Pawła, a tutaj są dla Kubusia. To było tak całe. Tu wszędzie były ciastka. Już zostało tyle. <laughs> Ja zjadłam stąd, nie ukrywam. Trzy zjadłam. Matko, jakie to pyszne. Pierwszy raz Kubuś ze mną robił, także wiecie, bazę robił, wszystko robił ze mną. I są tak obłędnie pyszne. I teraz powiedzcie, że w kuchni nie trzeba mieć serca. Trzeba mieć. Wszędzie trzeba mieć. Dobra, teraz tak wiecie, już sobie sama dla siebie przymierzam te buty i mówię, dobra, to przymierzę jeszcze raz te Nike, żeby wiedzieć, że są dobre. I tu, co tu się stało z nimi? Bo w tym miejscu one mi wbijają się w śródstopie. <laughs> Czy ja nie mam w ogóle butów kupować? Powiedzcie. To o to chodzi? Ja nie mam mieć nowych butów? <laughs> Właśnie sobie, wiecie, tak w międzyczasie mam puszczonego vloga Weroniki. No i kurczę, <laughs> nie wiem, o co chodzi. Może nie mam kupować nowych butów. Te mi się strasznie podobają, no ale przejdę się zaraz jeszcze, ale chyba dupa. Nudny temat jak flaki z olejem, wiem. Ale słuchajcie, chyba jednak te zostawię. Zrobiłam tak, że tutaj to jeszcze przewiązałam, bo to było wcześniej na tą dziurkę. Ja zrobiłam, że na tą też sobie przewiązałam i one mi się strasznie podobają. A tutaj nic kompletnie mnie nie ciśnie. Co prawda ta pięta jest wyższa, ale dzięki temu, że związałam mocniej, to nie czuję, żeby miało mi coś tam, wiecie, obcierać. Znaczy się może raz obetrą. Każde buty mnie raz obtarły. Każde. A te mega mi się podobają. Każde po kolei, więc 530 nie mogą być gorsze. I kochana, która mi napisałaś, że te buty są super wygodne. Masz rację, są. Jak sobie je dowiązałam, tak samo jak te 740, czyli przełożyłam też na ostatnie. Nie wiem, dlaczego oni tego nie robią. Nie wiem, wprowadzają takie Asie w błąd. <laughs> To stwierdziłam, że rzeczywiście są wygodne. Nie dziwię się, że wszyscy je mają, bo są wygodne, są fajne, ale dla mnie 740 jeszcze wygodniejsze niż te. Chociaż te mają takie dziurki w środku. Takie mają dziurki, więc mają fajną wentylację tutaj pewnie.
A te nie mają. A jak się mylę, to dajcie znać, czy to wentylacja, czy nie. W każdym razie tak wygląda, więc wydaje mi się, że te są jeszcze fajniejsze na wiosnę, lato. Natomiast dla mnie te wygrały. Powiem Wam, że ciężkie to tenisowanie. Ile mi wyszło? 53 minuty i widzicie, ile aktywności tam, więc spoczko, tylko trochę ręka boli, bo jestem niewprawiona, więc wiecie. Pablito mógł mnie nagrać trochę jak ten, ale mnie nie nagrał. Tego nie było. Haul z siaty z Biedronki. Musiałam. Zobaczcie. Paweł będzie mnie wyzywał, ale trudno. Mięso do obiadu i dosłownie jedno jabłuszko. Cały haul zakupowy. Pierwszy raz w życiu przygotowałam taką papkę blajbrę. Słuchajcie, jest tu tuńczyk, 2 jajka, sól, pieprz i dodałam trochę jogurtu naturalnego i trochę tego majonezu. I to sobie zjem, nałożę na resztkę moich wafli kukurydzianych z solą. Właśnie wiem, że muszę jeść trochę więcej ryb, właśnie tego takiego białka odzwierzęcego, ale też odrybnego, więc stwierdziłam, że dzisiaj pójdę w tuńczyka. No tam, wiecie, ta moja papka, ta moja, jak to się nazywa, pasta profesjonalnie. Starczy mi na pewno na dzisiaj, na jutro, może nawet na pojutrze, ale tak, mam zamiar wprowadzić trochę więcej ryb do mojej diety. Pamiętasz?
Zabij tylko.
Na twarzy maseczka glinkowa. Nałożyłam sobie pierwszy raz tą Sensum Mare. Tak, ja jestem właśnie taka maseczkowa, że nie mam <laughs> czasu, żeby nakładać maseczki. Więc dzisiaj od razu po umyciu włosów nałożyłam sobie, zaraz będę ją zmywać, ale najpierw muszę sobie posprzątać chatę i jestem już po śniadanku. W ogóle moja nowa miseczka jest idealna również na borówki, pięknie wygląda. I co chciałam Wam powiedzieć? Że dzisiaj będzie dobry dzień. Musi być dobry dzień. Tak sobie powiedziałam, jak wstałam. Odpuściłam sobie trening, bo mam drugi dzień miesiączki i strasznie mnie wszystko boli. Mój brzuszek wygląda jak mały balonik, więc stwierdziłam, że nie będę go męczyć, bo ja również uczę się odpuszczania. Co prawda, wiecie, nosi mnie, I bardzo bym chciała, ale muszę sobie odpuścić. W zeszłym tygodniu zrobiłam 3 treningi, a w tym tygodniu planuję od jutra właśnie ruszyć z treningami. Być może dzisiaj coś porobię, ale raczej takiego rozciągającego na spokojnie. Maseczki już nie ma, pielęgnacja nałożona na twarz, więc od razu czuję się tak super fresh. Zobaczymy, czy będą jakieś efekty po tej maseczce. Ale szybkie denko. Eveline, słuchajcie, ja zużyłam to do mycia. Co prawda nie używałam tego do, wiecie, szorowania, tylko nakładałam sobie na dłoń i sobie myłam w ten sposób. Dzięki mojej pielęgnacji ja nie zauważyłam jakiegoś przesuszenia. Co prawda ten produkt wiem, że ma różne opinie, ale ja skończyłam, mogę wyrzucić. Sprawa załatwiona, teraz sobie używam pianki od Sensum Mare, bo miałam do wyboru na półce Niwejkę albo właśnie Sensum Mare. Mówię, dobra, teraz wezmę tę. No i mam denko, pierwsze denko pierwszego kremu, to jeszcze może można coś wymuskać. Paweł to jeszcze by <laughs> używał taką resztówkę przez parę dni, znając go, on do niego nie trafia, że trzeba więcej produktu nałożyć na twarz. W każdym razie pierwsze denko, pierwszy krem jest to Algo Mask. Ja używałam go często i na dzień, i na noc. Jest cudowny, skoncentrowany, skóra jest taka mięciutka, taka sprężysta, taka zdrowa. Na pewno wiecie, o co mi chodzi, o jaki efekt mi chodzi. Ostatnimi czasy używałam jej tak jak przeznaczenie, czyli na noc. Rewelacyjnie budziłam się rano i ta skóra była taka nawilżona i świeża, więc serdecznie Wam polecam. Przypomnę też, że z moim kodem Asia25 macie 25% zniżki na cały asortyment w Sensum Mare i słuchajcie, ten produkt śmiało mogę Wam polecić. Tak samo zresztą jak moją ukochaną esencję. Esencję. Esencję, Asiu, esencję. Więc tak, te produkty uwielbiam, jak większość od Sensum Mare, które już mam u siebie w szafce, ale o tym może będę Wam mówić w innych filmach, teraz tylko taka przypominajka ode mnie. Może wyłączę komputeros na tą chwilę, bo coś ostatnio buczy bardzo mocno. Siedzę z kawką, jedna wypita, pierwsza znaczy się wypita na tą chwilę. Słuchajcie, przechodzę, ponieważ chciałabym tak podsumować te parę dni. Tak właśnie ten vlog postaram się, aby był takim ostatnim tego typu vlogiem. Czyli takim niezorganizowanym, takim niezaplanowanym totalnie, takim, wiecie, typowo przedstawiającym Fragmenty bardzo krótkie z mojego życia. Nie ukrywam, że ten czas, który mam za sobą, jest bardzo ciężki. Ja psychicznie, słuchajcie, jestem tak wykończona, że autentycznie nie czuję, żebym ja jeszcze chodziła, ja czuję, jakbym pełzała po ziemi. Niesamowicie przeczołgał mnie ostatni czas. Od piątku tak naprawdę tak wiele się zmieniło, że bardzo ciężko się funkcjonuje. Możecie zadawać pytania, ja postaram się nagrać w ogóle w najbliższym czasie taki film zbiorcze Q&A, więc będzie mi bardzo miło, jak napiszecie pytania, żebym nie musiała tego wszystkiego szukać, jak gdzieś tam mam pozapisywane te, które już się pojawiły. Co do butów, to zostawiłam tylko i wyłącznie te, bo są wygodne i bardzo mi się podobają. Nie zostawiłam specjali, bo dla mnie są nie do noszenia. Jeszcze sobie, wiecie, tak poza nagrywkami sobie je oczywiście założyłam i po mieszkaniu dosłownie tylko przeszłam z tego pokoju do kuchni, czyli wiecie, odległość niewielką i naprawdę tak mnie bolała ta stopa od spodu. No pewnie to jest kwestia tam, nie wiem, płaskostopia czy tam, nie wiem, nie mam pojęcia, w każdym razie bolało mnie mocno, więc stwierdziłam, że to nie ma sensu. Początku i przywitania nie było w tym vlogu, więc chciałam, żeby chociaż było pożegnanie, więc kochani, życzę Wam pięknego popołudnia, pięknego czasu. Naprawdę bardzo się staram. Bardzo się staram, aby na moim kanale była ciągłość. Zresztą jeśli kogoś interesuje jakkolwiek moje życie, to jest wiele filmów, z których można odczytać gdzieś tam między wierszami, co się dzieje. Ja się zbiorę. Musicie dać mi czas. Ja się zbiorę i gdzieś tam opowiem w jednym z filmów, co konkretnie się dzieje i z czym mierzę się codziennie ja, w bardzo dużym natężeniu, Paweł w mniejszym. Ale naprawdę jestem tak zmęczona. Całe szczęście idę się spotkać na kawę, bo muszę, moja głowa musi trochę odpocząć. Serio, naprawdę. Potrzebuję czasu bez. Prześlijcie mi jakieś dobre słówko w komentarzu. A ja Was ściskam cieplutko. Widzimy się w następnych filmach. Pa!